Pozwólcie, że opowiem wam pewną historię. W układzie gwiezdnym, daleko, daleko stąd, a dokładniej 2600 lat świetlnych od nas, znajduje się egzoplaneta o nazwie Kepler 1658b. Jest to gazowy olbrzym, który przypomina naszego Jowisza, jednak od Jowisza odróżnia ją to, że ta biedna planeta jest skazana na zagładę. Zmierza ruchem spiralnym w kierunku swojej macierzystej gwiazdy, co ostatecznie zakończy się potężną kolizją. Ale najciekawsza rzecz, astronomowie pozostaliby całkowicie nieświadomi tego faktu, gdyby nie pewna drobna wskazówka. Była to naprawdę niewielka zmiana w orbicie planety. Nie zostałaby ona zauważona, gdyby astronomowie nie porównali danych zbieranych od ponad dekady przez różne teleskopy. Dokładniej rzecz biorąc, naukowcy przez ostatnie 13 lat obserwowali, jak egzojowisz przechodzi pomiędzy naszą planetą a swoją macierzystą gwiazdą raz na 2 tygodnie. I zauważyli, że orbita planety staje się coraz mniejsza. Każdego roku Kepler 1658b potrzebuje o 131 milisekund mniej, aby wykonać okrążenie wokół swojej gwiazdy. Jeśli ta tendencja się utrzyma, planeta z pewnością zderzy się z nią za 2,5 miliona lat. Jeszcze przed tym odkryciem modele komputerowe przewidywały, że niektóre planety mogą zakończyć swój żywot poprzez zderzenie z ich gwiazdami. Jednak po raz pierwszy astronomowie dysponują prawdziwym dowodem na to, że tak się stanie, mierząc niemal niezauważalne zmiany w ich orbitach. Naukowcy wiedzą już na pewno, co się stanie, gdy planeta rozbije się o swoją gwiazdę, mimo że prawdopodobnie nie będzie nas w pobliżu, by być tego świadkami. Pozwólcie jednak, że opowiem wam nieco więcej o skazanej na zagładę planecie. Została ona odkryta przez należący do NASA nieczynny już kosmiczny teleskop Keplera. Został on wystrzelony w 2009 roku, a jego misją było znalezienie planet krążących wokół innych gwiazd, czyli tak zwanych egzoplanet. Pierwszą egzoplanetą dostrzeżoną przez teleskop był właśnie ten gazowy olbrzym, o którym mówimy. Jednak astronomowie potrzebowali około dekady, aby potwierdzić, że ten obiekt kosmiczny rzeczywiście jest egzoplanetą. Ten świat jest jak gęstsza wersja Jowisza, to znaczy wyobraźcie sobie, że bierzemy materiał równoważny 6 Jowiszom i robimy z niego kulę o szerokości większej o około 1,1 niż jeden Jowisz. Planeta porusza się ruchem synchronicznym z macierzystą gwiazdą, co oznacza, że wykonuje jeden pełny obrót za każdym razem, gdy kończy okrążenie wokół gwiazdy. W rezultacie ta sama strona gazowego olbrzyma jest zawsze zwrócona w stronę gwiazdy. Podobnie dzieje się z Księżycem. Nasz naturalny satelita jest sprzężony z Ziemią, dlatego widzimy tylko połowę jego powierzchni.
Co sprawia, że Jowisz wpada do swojej gwiazdy? Ten sam proces, który odpycha Księżyc od Ziemi. Kiedy Księżyc krąży wokół planety lub planeta krąży wokół gwiazdy, ich siły grawitacyjne oddziałują na siebie i ciągną masę drugiego ciała. To właśnie powoduje pływy morskie na Ziemi. To rozciąganie uwalnia pewną energię, może sprawić, że obiekt przyspieszy lub zwolni. W pierwszym przypadku ciało kosmiczne przemieści się wyżej, w drugim zejdzie niżej. I to właśnie dzieje się z gazowym olbrzymem. Jego macierzysta gwiazda ma masę 1,5 raza większą niż Słońce. Nic więc dziwnego, że jej siły pływowe stopniowo spowalniają ruch planety, sprawiając, że zapada się ona do środka. To wszystko brzmi dość dramatycznie, ale taka potencjalna kolizja zdecydowanie nie jest najdziwniejszą rzeczą, która dzieje się w kosmosie. Spójrzmy na kilka innych. Na przykład Betelgeza, czerwony olbrzym w konstelacji Oriona, zaczął przygasać w 2019 roku. To zdezorientowało astronomów. Do tego czasu gwiazda urosła już do ogromnych rozmiarów. Gdyby miała zastąpić nasze Słońce, jej zewnętrzna powierzchnia rozciągałaby się daleko poza orbitę Jowisza i wtedy Betelgeza przygasła jesienią 2019 roku. Proces ten trwał do lutego 2020 roku. Zmiany można było dostrzec gołym okiem. Nic dziwnego, jasność gwiazdy spadła o 2/3. W tym czasie astronomowie byli pewni, że Betelgeza wkrótce wybuchnie w supernową. Kontynuowali obserwację gwiazdy. Niespodziewanie jednak wróciła ona do swojej normalnej jasności. Dzięki kosmicznemu teleskopowi Hubble'a naukowcy zorientowali się, że gwiazda wyrzuciła część swojej materii i to częściowo zablokowało jej światło. A co z egzoplanetami z waty cukrowej? To szczególny rodzaj planet poza naszym Układem Słonecznym. Nazywane są również superpuszkami, bo mają najniższą gęstość, jaką kiedykolwiek odkryto. To nadaje im zwiewny, puszysty wygląd. Ale pomimo tego, że wyglądają jak popularny smakołyk z wesołego miasteczka, są ogromne. W sumie naukowcy często odkrywają dziwne rzeczy w kosmosie. Niektóre z nich wyglądają jak rozmazane plamy, ale jest jeden rodzaj tych kleksów, który nie wygląda jak żadne inne znane ciało kosmiczne. Dziwne kręgi radiowe są widoczne tylko w radioteleskopach. Mogą to być pozostałości po supernowej. Niektórzy astronomowie posuwają się nawet do twierdzenia, że mogą to być tunele czasoprzestrzenne, czyli hipotetyczne tunele pomiędzy dwoma bardzo odległymi punktami w przestrzeni. Misja Juno zauważyła coś dziwnego w górnej atmosferze Jowisza. Niezwykłym zjawiskiem były niebieskie duszki i elfy wirujące nad powierzchnią planety. Są to dwa rodzaje jasnych błysków światła, które pojawiają się na krótkie okresy czasu, zaledwie milisekundy. Rozciągają się one w górę i w dół w kierunku powierzchni planety. Na Ziemi takie błyski zdarzają się zwykle na wysokości 100 km nad masywnymi burzami.
Samotne planety nie krążą wokół swoich gwiazd. Może dlatego, że ich nie mają. Te swobodnie poruszające się ciała kosmiczne podróżują po wszechświecie i mogą trafić dosłownie wszędzie. Są też dość trudne do znalezienia, bo emitują jedynie słabe promieniowanie. Jednak nie tak dawno temu astronomowie zauważyli najmniejszą samotną planetę w Drodze Mlecznej. Jest ona mniejsza od Ziemi, ale nieco większa od Marsa. Szybkie wybuchy radiowe to oślepiająco jasne wybuchy fal radiowych. Wytwarzają one tyle energii, ile nasze Słońce w ciągu dnia, ale trwają zaledwie milisekundy. Większość z tych szybkich wybuchów radiowych pochodzi z bardzo daleka, spoza Drogi Mlecznej. Jednak astronomowie wykryli kilka pochodzących z naszej rodzimej galaktyki. Ich źródłem jest magnetar oddalony od naszej planety o zaledwie 30 tysięcy lat świetlnych. Jeśli nuklearny makaron faktycznie istnieje, jest najsilniejszym materiałem w całym wszechświecie. Powstały z pozostałości po wygasłych gwiazdach materiał ten zostaje ściśnięty w podobne do spaghetti plątaniny materiału. Może pęknąć, ale tylko wtedy, gdy zastosuje się ciśnienie 10 miliardów razy większe od tego, które jest potrzebne do roztrzaskania stali. Nie tak dawno naukowcy odkryli, że jedna z najbardziej masywnych gwiazd w okolicy właśnie zniknęła. Była to gwiazda oddalona od Ziemi o 75 milionów lat świetlnych. Normalnie to zbyt duża odległość, by astronomowie mogli dostrzec poszczególne gwiazdy, ale nie wtedy, gdy są one tak ogromne. A gwiazda, o której mówimy, była gigantyczna. Świeciła 2,5 miliona razy jaśniej niż Słońce. Po raz ostatni astronomowie widzieli ją w 2011 roku. Postanowili przyjrzeć się jej bliżej kilka lat później, ale było już za późno, bo zniknęła. Tak masywne gwiazdy zazwyczaj gasną w niezwykle jasnych supernowych. Jednak w tym przypadku astronomowie nie zauważyli niczego takiego. Istnieje teoria, że gwiazda zapadła się w czarną dziurę, nie wywołując wcześniej supernowej. Zdarza się to wśród gwiazd zbliżających się do końca swojego życia, ale bardzo, bardzo rzadko. Wiemy, że w kosmosie są czarne dziury, ale mogą też istnieć mini czarne dziury, choć ich istnienia jeszcze nie udowodniono. W przeciwieństwie do masywnego rodzeństwa, hipotetyczne mini czarne dziury mogą być naprawdę malutkie, nie większe niż atom. Ich masa może być różna, ale jeden taki liliput może mieć masę tysięcy ton. W powietrze wzbijają się tumany ognia i dymu, a wraz z nimi rakieta. Delta 4 Heavy to jedna z najpotężniejszych rakiet stworzonych przez człowieka. Trzy masywne silniki spalają tony paliwa, pomagając jej nabrać wysokości. Boczne rakiety nośne odłączają się, pozostawiając na dalszą podróż tylko główny stopień. Na orbicie rakieta wyrzuca swój ładunek. To sonda słoneczna Parkera, pierwszy pojazd kosmiczny, który dotknął Słońca.
Prześledzimy jej podróż krok po kroku. Sondę wystrzelono 12 sierpnia 2018 roku. Wtedy rozpoczęła się wyprawa w kierunku naszej gwiazdy. Słońce jest oddalone od nas o 150 milionów kilometrów. To 390 razy więcej niż dystans Ziemia-Księżyc i 36 tysięcy razy więcej niż szerokość Stanów Zjednoczonych od jednego wybrzeża do drugiego. Emitowane przez Słońce cząsteczki światła pokonują ten dystans w 8 minut. Naszym rakietom taka podróż zajęłaby 200 dni, ale dzięki manewrom grawitacyjnym sonda słoneczna Parkera dokonała tego w krótszym czasie. W drodze z Ziemi do Słońca sonda okrążyła Wenus, naszą sąsiadkę. Musiała tylko wejść w jej pole grawitacyjne i poddać się jego działaniu. W tym momencie sonda nabrała dodatkowego pędu, nie zużywając przy tym paliwa. Po jednym okrążeniu silniki sondy zmieniły trajektorię, a ona sama opuściła orbitę planety, nabierając wystarczającego przyspieszenia na dalszą podróż. 5 listopada 2018 sonda zbliżyła się do Słońca po raz pierwszy. Zanim dotknęła jego powierzchni, musiała wejść w orbitę gwiazdy. Aby to zrobić, wykonała dodatkowe manewry grawitacyjne. Dopiero potem zaczęła okrążać Słońce, najcięższy obiekt w Układzie Słonecznym i zarazem z najpotężniejszą grawitacją. Dzięki temu sonda z każdym przelotem nabierała jeszcze większego przyspieszenia. Sonda nieustannie przemieszczała się między dwoma punktami, peryhelium i aphelium. Tu jest Słońce, a tu eliptyczna orbita pojazdu kosmicznego. Peryhelium to punkt znajdujący się najbliżej Słońca. W tym miejscu gwiazda przyciągała do siebie sondę z ogromną prędkością, a tutaj sonda zaczęła oddalać się od Słońca. Nadal miała olbrzymią szybkość i energię, ale musiała walczyć z siłą pola grawitacyjnego Słońca, więc zaczęła stopniowo zwalniać. Miejsce, w którym sonda całkowicie utraciła przyspieszenie, nazywa się aphelium. Siła pola grawitacyjnego Słońca okazała się silniejsza, to też sonda zaczęła powracać ku gwieździe, ponownie nabierając prędkości. Sonda zrobiła kilka okrążeń po stabilnej orbicie, która jednak ponownie przecięła się z orbitą Wenus, czyli kolejny manewr grawitacyjny. Potem trajektoria sondy delikatnie się zmieniła, w wyniku czego pojazd nabrał większej prędkości. Peryhelium jej orbity było teraz bliżej Słońca. Pojazd pokonał nową orbitę jeszcze kilka razy, po czym ponownie zbliżył się do Wenus. Kolejne zbliżenie do Słońca. Każde spotkanie z planetą korygowało trajektorię sondy i stopniowo zmniejszało odległość do naszej gwiazdy. W kwietniu 2021 Pojazd zbliżył się do Słońca na tyle, żeby wreszcie dotknąć jego korony, choć faktyczny dystans między nim a Słońcem wynosił 8,5 miliona kilometrów, zostało to uznane jako dotknięcie. Spójrzmy na budowę Słońca, przecinając je na pół. To jest jądro. Stanowi około 1/4 średnicy gwiazdy. Jest 150 razy gęstsze od wody. Zachodzą w nim reakcje jądrowe ze względu na ogromne ciśnienie i wysokie temperatury. Wodór zmienia się w hel, wydzielając przy tym duże ilości ciepła i promieniowania. Następną warstwą jest strefa promienista, stąd ciepło wydzielane przez jądro jest transferowane do następnych warstw, ale fotony nie poruszają się w niej na zewnątrz. Mogą być kierowane w dowolnym kierunku i wielokrotnie ulegać ponownemu napromieniowaniu. Uczeni uważają, że przeciętny czas, jaki cząsteczka światła potrzebuje na przebycie od jądra do kolejnej warstwy Słońca, wynosi od 10 tysięcy do 170 tysięcy lat. Następna jest strefa konwektywna, którą uważa się za powierzchnię Słońca. Nie jest ona utwardzona. Składa się na nią ocean rozgrzanej plazmy, która wygląda jak plaster miodu. Dzieje się tak, ponieważ nagrzana plazma unosi się z niższych warstw, tworząc coś w rodzaju mini gejzerów. Choć w ich wnętrzu panują bardzo wysokie temperatury, krawędzie schładzają się, co przyczynia się do wyjątkowego ukształtowania powierzchni Słońca. Dalsze warstwy budują atmosferę gwiazdy. Pierwsza jest fotosfera. Emituje ona światło, dokładnie to, które widzimy na Ziemi, patrząc na Słońce, ale uważajcie, nigdy nie patrzcie na nie bez odpowiedniego sprzętu. Grubość fotosfery dochodzi do 400 km, czyli mniej więcej tyle, ile wynosi pułap, na którym Międzynarodowa Stacja Kosmiczna porusza się nad Ziemią. Potem jest chromosfera. Ta warstwa nadaje Słońcu czerwonawy odcień. Nad nią zobaczymy protuberancje, czyli potężne emisje materii opuszczające powierzchnię Słońca z prędkością dochodzącą do 700 km na sekundę. W pewnym momencie wpadają w pole magnetyczne gwiazdy, które ponownie ściąga je w dół. I wreszcie korona, gazowa otoczka Słońca. Tu zachodzą najpotężniejsze erupcje. Koronę zobaczymy podczas zaćmień, gdy Księżyc zakrywa tarczę gwiazdy. Podziwiając to zjawisko, zobaczymy poświatę otaczającą Słońce. To właśnie jego korona. Rozciąga się ona na miliony kilometrów. Sonda słoneczna Parkera dotknęła dokładnie tego obszaru.
W tym miejscu grawitacja gwiazdy wciąż oddziałuje na materię i promieniowanie słoneczne, co uniemożliwia im opuszczenie Słońca. Wszystko poza tym obszarem to wiatry słoneczne. To materia i promieniowanie, które zdołały wyrwać się z grawitacji Słońca i wyruszyć w głębiny kosmosu. Sonda słoneczna Parkera zaskoczyła astronomów, dostarczając informacje o tej granicy. Okazuje się, że nie jest ona idealnie okrągłym murem, jak dotychczas nam się wydawało. Jest nierówna i poprzerywana. Kształtem przypomina łańcuch górski. Te wyboiste obszary wynikają z nierównomiernego przepływu plazmy z powierzchni Słońca, a im większe i silniejsze przepływy, tym dalej leży granica gwiazdy. Uczeni jednak wciąż nie wiedzą, z czego dokładnie wynika ta różnica. Po okrążeniu Słońca sonda wznowiła podróż i zaczęła ponownie oddalać się od niego. Badacze przewidują, że w 2022 będą miały miejsce kolejne 4 podejścia. W sierpniu 2023 sonda okrąży Wenus, nabierze dodatkowej prędkości i zbliży się do gwiazdy na rekordowo bliską odległość. Kolejny przelot wokół Wenus będzie miał miejsce w 2024. Miejmy nadzieję, że sonda oprze się wysokim temperaturom i promieniowaniu, będąc tak blisko Słońca. Na szczęście uczeni odpowiednio o to zadbali. Sonda jest wyposażona w tarczę słoneczną, przymocowaną do boku pojazdu, który będzie skierowany na gwiazdę. Jest ona rozmiarów typowego okna i ma grubość około 11 cm. Została wykonana ze specjalnego materiału, który jest w stanie oprzeć się temperaturze około 1370 stopni Celsjusza. To sześciokrotnie więcej niż maksymalna temperatura w piekarniku. Korpus sondy jest wykonany z białego materiału odbijającego światło słoneczne. Cały sprzęt naukowy mieści się w cieniu tej tarczy. Gdyby promienie słońca dotarły do niezabezpieczonego korpusu sondy, sprzęt uległby zniszczeniu w zaledwie kilka dziesiątych sekundy. Sonda jest wyposażona w narzędzie badające pola magnetyczne. Jest to system służący pomiarom pola elektromagnetycznego, fal radiowych, temperatury oraz gęstości plazmy. Szerokokątny rejestrator obrazów sondy, w skrócie WISPR, to teleskop optyczny, ten sam, który wykonał fascynujące zdjęcia plazmy poruszającej się w koronie gwiazdy. Podczas zaćmień słońca są one widoczne w postaci wirujących wstęg. Instrument Solar Wind Electrons Alphas and Protons służy do badania protonów, elektronów oraz jonów helu. Pomiary te pomagają uczonym w analizie wiatrów słonecznych, które nierzadko niszczą naszą technologię. Wywołują je nieoczekiwane rozbłyski na powierzchni Słońca.
Mogą spalić chipy w satelitach krążących wokół Ziemi, ponieważ na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej nieustannie pracują zespoły naukowe, musimy jak najlepiej poznać naturę wiatrów słonecznych i sposoby ochrony przed nimi. Podczas gdy sonda słoneczna Parkera kontynuuje badania, wspomnijmy o kilku światowych rekordach, które już ustanowiła. Jest pierwszym stworzonym przez człowieka obiektem, który znalazł się tak blisko Słońca. Jest również rekordzistą prędkości. Podczas ostatniego zbliżenia do gwiazdy rozwinęła prędkość 162 km na sekundę. W takim tempie przeleciałaby z Nowego Jorku do Los Angeles w zaledwie 24 sekundy. Lot wokół Ziemi zająłby jej około 4 minut. Z kolei wyprawa na Księżyc tylko 40. Przewiduje się, że w 2025 sonda znajdzie się najbliżej Słońca. Osiągnie wtedy prędkość 690 tysięcy km na godzinę. Choć taka szybkość robi wrażenie, to jedynie 64 tysięczne procent prędkości światła.
W lipcu, gdy znajdziemy się nieco ponad 151 milionów kilometrów od Słońca, Ziemia jest cieplejsza o około 2 stopnie niż w styczniu, gdy dystans ten jest o niecałe 5 milionów kilometrów krótszy. Dzieje się tak, ponieważ na półkuli północnej znajduje się więcej nagrzanego obszaru lądu niż na południowej. Musimy pamiętać, że nagrzewa się on szybciej niż woda. Podczas lipcowego lata na północy więcej lądu nagrzewa się szybciej niż w styczniu. Dlatego w tym miesiącu nasza planeta ma nieco wyższą temperaturę, mimo że znajduje się dalej od źródła ciepła. Im bliżej horyzontu znajduje się Księżyc, tym większy się wydaje. Zjawisko to nosi nazwę księżycowej iluzji. Według jednej z teorii ją tłumaczących nasz satelita wygląda na większy ze względu na atmosferę. Zachowuje się jak szkło powiększające. Gdyby jednak zależało to od samej atmosfery, Księżyc byłby o wiele mniejszy. Większość ekspertów uważa, że iluzje te tworzą nasze własne umysły. Potrafią ponad dwukrotnie zwiększyć rozmiar Księżyca. Gdy nasz satelita jest wysoko na niebie, nie potrzebujemy wizualnych wskazówek sugerujących jego oddalenie od Ziemi, ale jak tylko zbliży się do horyzontu, zauważymy otaczające go obiekty. To sprawia, że wydaje się większy. Ale to tylko jedna z wielu teorii tłumaczących to zjawisko. Swoją drogą możemy łatwo przełamać tę iluzję. Wystarczy się odwrócić, schylić i spojrzeć na satelitę z pomiędzy nóg do góry nogami. Dzień na Wenus jest dłuższy niż jej rok. Obrót wokół własnej osi zajmuje planecie 243 dni ziemskie, z kolei pełny obieg wokół Słońca 225 dni.
Około 5 milionów lat temu supermasywna czarna dziura siedząca w centrum naszej galaktyki wystrzeliła z siebie gwiazdę, która teraz przemierza drogę mleczną dziesięciokrotnie szybciej niż jakakolwiek inna. W porównaniu do swych rozmiarów pierścienie Saturna są bardzo cienkie. Gdybyśmy zbudowali model planety, w którym jej średnica wynosiłaby 1 metr, pierścienie byłyby 10 tysięcy razy cieńsze od żyletki. Merkury ma kilka miliardów lat. W 2016 roku naukowcy odkryli na jego powierzchni pewne anomalie, które pokazują, że planeta się zmniejsza. Z wyników przeprowadzonych badań wynika, że Merkury wciąż stygnie. Ziemia i Księżyc stopniowo się od siebie oddalają w tempie porostu paznokci u dłoni. To skutek uboczny siły grawitacji naszego satelity. Księżyc odpowiada za powstawanie w ziemskich oceanach pływów, które go odpychają i nadają prędkość. To z kolei sprawia, że satelita wchodzi na wyższą orbitę. W czasach dinozaurów Księżyc był o wiele bliżej Ziemi niż obecnie. Ale na szczęście nigdzie sobie nie odleci. Im bardziej się od nas oddali, tym słabsza będzie siła jego grawitacji. To oznacza, że Ziemia nie będzie go odpychać z taką siłą. W 2017 roku naukowcy odkryli Kelt 9b, najgorętszą znaną planetę. Gdy zaczniecie narzekać na upał tego lata, pamiętajcie, że temperatury na tej planecie sięgają 4300 stopni Celsjusza ze względu na mały dystans, jaki dzieli ją od swej gwiazdy zwanej Kelt 9. Jest ona znacznie gorętsza i większa od naszego Słońca. Eksperci uważają, że planeta może któregoś dnia wyparować pod wpływem nadmiernego gorąca swej gigantycznej gwiazdy. Taka skwiercząca słoneczna sauna, nie? Wszystko, co znajduje się na Ziemi oraz wszystko, co zdołaliśmy odkryć w kosmosie za pomocą teleskopów i innych narzędzi, jest zwykłą materią. Składa się z atomów i cząsteczek oraz stanowi mniej niż 5% wszechświata. Niemal 3/4 wszechświata to ciemna energia. Astronomowie nie wiedzieliby o jej istnieniu, gdyby kilka dekad temu nie odkryli, że ekspansja wszechświata zamiast zwalniać, tylko nabiera prędkości. To oznacza, że musi istnieć pewna siła zwalczająca grawitację. Nazwano ją ciemną energią. Zimny spaw to zjawisko w kosmosie, podczas którego dwa kawałki tego samego metalu łączą się ze sobą bez źródła ciepła. Około 700 milionów lat temu miało miejsce tajemnicze wydarzenie, które mogło odpowiadać za dzisiejszy wygląd Wenus. Wprawdzie astronomowie nie widzą jej powierzchni, ponieważ chowa się za licznymi warstwami gęstych chmur. Jednak wysłane na nią misje kosmiczne odkryły, że na Wenus roi się od ziejących ogniem wulkanów, masywnych gór, niezliczonych kraterów oraz gigantycznych równin lawy. Jej temperatury są tak wysokie, że stopiłyby ołów. Z kolei ciśnienie atmosferyczne jest tak potężne, że od razu zmiażdżyłoby wszelkie nieostrożne stworzenia, które zechciałyby postawić tam nogę.
Jakby tego było mało, atmosfera planety pełna jest trujących obłoków kwasu siarkowego, który cuchnie gorzej od zgniłych jaj. Dwutlenek węgla, główny składnik atmosfery Wenus, w połączeniu z niesławnym kwasem siarkowym tworzy potężny efekt cieplarniany. W jego wyniku niższe partie atmosfery oraz powierzchnia planety są jednymi z najgorętszych miejsc w całym Układzie Słonecznym. Gwiazdy neutronowe są rozmiarów małego miasta, ale ich masy są niemal 1,5 razy większe od Słońca. Powstają, gdy masywne gwiazdy obumierają, a ich jądra zapadają się w siebie. Jądro naciska na siebie do momentu, w którym wszystkie elektrony są ze sobą ciasno złączone, pozostawiając jedynie neutrony. To czyni gwiazdy neutronowe jednymi z najgęstszych obiektów we wszechświecie. Pojedyncza łyżeczka ich materiału ważyłaby miliard ton. Pobranie takiej próbki oraz dostarczenie jej na Ziemię graniczyłoby z cudem, ponieważ grawitacja przeciętnej gwiazdy neutronowej jest 2 miliardy silniejsza od ziemskiej. Ze względu na wpływ, jaki Księżyc wywiera na Ziemię, nasza planeta stopniowo obraca się coraz wolniej. I to bardzo stopniowo, bo o jakieś 17 milisekund na każde 100 lat. Czyli zanim będziemy mogli dodać godzinę do naszej doby, musiałoby minąć całe 140 milionów lat. Ale to oznacza również, że w czasach dinozaurów doba trwała raptem 23 godziny. Wewnątrz Księżyca zachodzi śladowa aktywność. Do tego jego atmosfera prawie nie istnieje. Dzięki temu naukowcy są w stanie stwierdzić, kiedy pojawiły się kratery uderzeniowe na jego powierzchni. Badając kratery, astronomowie odkryli, że około 4 miliardów lat temu Księżyc wraz z Ziemią przeszły tak zwane wielkie bombardowanie. Wydarzenie to znane jest również jako kataklizm księżycowy i trwało kilkaset milionów lat. W jego trakcie niespotykana liczba asteroid uderzyła w Ziemię, Merkurego, Marsa i Wenus. Najnowsza teoria naukowa mówi, że przez wiele miliardów lat na Wenus mógł występować stabilny i przyjemny klimat, ale coś poszło nie tak. Astronomowie przeprowadzili szczegółowe badania i skonstruowali model wirtualnego świata przypominającego Wenus. Pokazywał, że przez większość czasu na planecie występowały oceany z płynną wodą, umiarkowana temperatura oraz stabilne płyty tektoniczne. Naukowcy przypuszczają, że okres rozwoju podobnego do Ziemi mógł trwać przez ponad 3 miliardy lat. Saturn to planeta, na której wiatry w okolicach równika wieją z prędkością niemal 1800 km na godzinę. Posiada on również najbardziej wyraziste pierścienie w Układzie Słonecznym. Jego atmosfera nie różni się zbytnio od powierzchni, ale im głębiej zejdziemy, tym wyższe ciśnienie, a wodór staje się cieczą.
Dalej od centrum planety upłynniony gaz zmienia się w metaliczny wodór. Podobnie do Jowisza Saturn może mieć skalne jądro otoczone wodorem i helem. Z drugiej strony, nawet jeśli składa się ze skalistej materii, i tak może być płynne. 60 lat badania kosmosu nie poszło na marne. Odkryliśmy wszystkie planety Układu Słonecznego, włącznie z planetami karłowatymi, Plutonem i Ceres. Większość tych osiągnięć zawdzięczamy programowi Voyager, który NASA rozpoczęła w 1977 roku. Sondy Voyager 1 i 2 zebrały dane o planetach, ich księżycach, unikatowych systemach gwiezdnych oraz ich polach magnetycznych. Bliźniacze pojazdy kosmiczne wciąż wysyłają dane na Ziemię. Voyager 1 z kolei znajduje się obecnie w przestrzeni międzygwiezdnej. Niebo może wyglądać na spokojne, gdy patrzymy na nie z powierzchni Ziemi, ale Drogę Mleczną czeka czołowe zderzenie z galaktyką Andromedy. Za 4 miliardy lat, zapiszcie w kalendarzach, obie galaktyki spotkają się i żadna nie wyjdzie z tego cało. Gwiazdy rozpierzchną się na wszystkie strony. Koniec końców oba giganty połączą się, tworząc galaktykę eliptyczną. Jednak według National Geographic Ziemia i nasze Słońce przetrwają. Istniejące w tym czasie formy życia będą mogły napawać się fascynującym widokiem połączonych galaktyk.